Hej kochani, nie da się ukryć, że jesień to czas, w którym najczęściej nas coś dopada, dlatego na dzisiejszy film przygotowałam dla Was domowe sposoby na przeziębienie, ale warto je także na co dzień stosować, by wzmocnić swoją odporność. A w dzisiejszych czasach na pewno się to przyda. Pierwszym, może nie sposobem, ale krokiem do złego samopoczucia jest zbyt skąpe ubieranie się. Dlatego proszę, ubieraj się ciepło. Jesienią, zimą sweterki oraz grube skarpety powinny być Twoim stałym elementem garderoby. Również na zewnątrz jest to niezwykle istotne i wiecie, może to się wydaje banalne, ale później o tym zapominamy i skutkiem jest właśnie przeziębienie. Ja też kiedyś myślałam, dobra, jak raz nie założę czapki, to nic się nie stanie, poza tym popsują mi się włosy. No i oczywiście potem cierpiałam z tego powodu, dlatego szalik, czapeczka są obowiązkowe. A ja polecam Wam te z mojego sklepu pink kropka land, koniecznie zajrzyjcie. Cudownym domowym antybiotykiem jest antygrypina, naładowana witaminą C, na pewno przyniesie pozytywne efekty. Przygotuj kilka ząbków czosnku, pokrój na kawałki cytrynę, pomarańczkę i opcjonalnie grejpfruta, ale jeśli bierzesz już jakieś leki, to omiń ten ostatni owoc, ponieważ grejpfrut może wchodzić w interakcję z lekami i wywołać niepożądane skutki. Dodaj do mieszanki jeszcze trochę miodu, wodę i wszystko zmiksuj. Przelej do słoiczka i trzymaj w lodówce. Jest taki specyfik łyżeczką, jak tylko źle się poczujesz. Kolejny domowy sposób to szot odpornościowy. Mnie ta mieszanka chroni przed choróbskami już od dawna, więc jestem dowodem na to, że działa. Zmieszaj pół łyżeczki imbiru z pół łyżeczką cynamonu, pół łyżeczką kurkumy i sokiem z cytryny. Dolej do tego ciepłej wody. Shake, shake! No i zobacz, jaki śliczny kolorek. Polecam każdego ranka sobie wypić, a żadne przeziębienie Wam nie straszne, ale uprzedzam, nie jest to zbyt pyszne. A co powiecie na leczniczy syrop? Tu będziecie potrzebować jedynie cytryny, czosnku i miodu. Do soku z cytryny dodajemy pokrojone plasterki czosnku i dużo miodu. Do spożycia jest to po dwudziestu czterech godzinach po łyżeczce przed każdym posiłkiem. No powiem Wam, że w smaku to nie było wcale złe. Powiedziałabym nawet, że dobre. I najważniejsze, że zdrowe. Nie zapominajmy też o leczniczych właściwościach herbaty. Ja polecam Wam taką z imbirem, który jest chyba najzdrowszym produktem, jaki znam. Goździkami one świetnie rozgrzewają i sokiem porzeczkowym albo malinowym, ten też cudnie rozgrzewa. Poza tym sok z malin można też stosować profilaktycznie, bo zawiera dużo witamin i związków podnoszących odporność. No i dzięki takiemu połączeniu z pewnością szybciej pokonasz infekcję. Tak samo działa każda ciepła zupka, a zwłaszcza rosół. Ci, co go regularnie jedzą, podobno rzadziej się przeziębiają. Do tego jest lekiem na całe zło.
A pije ktoś z Was zakwas z buraka? Jest on mega niedoceniany, a ma mnóstwo pozytywnych właściwości. Najlepiej pić szklankę taką na czczo. Szybko się go robi, podobnie jak każde kiszonki, ale można kupić także gotowy, ten co ja mam, ma bardzo dobry skład. Oprócz tego bardzo ważna jest również higiena nosa. Odpowiednio oczyszczony, lepiej sobie radzi z wirusami i bakteriami. E, woda morska w sprayu świetnie się tu sprawdzi, choć aplikacja niestety nie jest zbyt przyjemna. I ostatni sposób na przeziębienie to po prostu sen. Odpoczywaj i nawet jak nie jesteś chory, to dbaj o wystarczającą ilość snu, bo ma ona ogromny wpływ na nasz organizm. Dużo zdrówka dla Was, kochani, i widzimy się w kolejnym filmie już niedługo. Pa!